A tutaj jesteś, <laughs> moja magiczna księgo pomieszania. <laughs> Zaraz cię uwolnię, a ty pomieszasz cały świat i już od dziś nic nie będzie takie same. <laughs> Zapanuje chaos i zamieszanie. <laughs> Uwielbiam robić takie psikusy. <laughs>
O, dzień dobry.
Papatka i zaczarowana księga.
O, dzień dobry. Tak naprawdę witamy się z Wami teraz po raz drugi, ponieważ chcieliśmy nagrać inną część.
Tak, chcieliśmy nagrać też papatkę trzy D z tamą, ale niestety nie działa ona. W tym sensie, że po prostu grafika się nie pojawia.
No, więc nagrywamy jednak tą. Też nie powinna być za długa, bo właśnie o to nam chodziło, aby się rozkręcić w papatkach na nowo.
Tak, tak.
Coś nie za długiego.
I obiecaliśmy też papatkę, w końcu ona jest i może jak nagramy tę, to w tym roku będzie trochę ich więcej.
No.
Tak. No ale dobra, przejdźmy od razu do rzeczy, bo tutaj praktycznie chyba w każdej papatce trzy D jest takie samo menu. W tamtej było identyczne.
Papatka i zaczarowana księga.
No. No ale powinno wszystko działać, bo sprawdziliśmy, było chyba okej.
Papatka i zaczarowana księga.
Tak. Okej, więc mamy trzy poziomy.
Poziom pierwszy.
Mhm.
Co za wspaniały dzień!
O.
Wszystko wygląda tak przepięknie!
Jezu, jakie to piękne.
Kocham moją dolinę!
No, zwłaszcza, że ta animacja się nie rusza, nie?
Co to?
No.
Znam ten chichot! Przecież to magiczna księga pomieszania! Ale, ale ona została uwięziona w najwyższej wieży zamkowej biblioteki. Jakim sposobem się uwolniła?
To na pewno jest sprawka Gryziwąsa.
Po co w ogóle trzymać takie coś w bibliotece?
Podczas lotu księga gubi kartki.
E, nie wiem. <laughs>
Gdzie upadną, tam czary zmieniają wygląd otoczenia i zwierząt.
Wygląda jak chudet.
Trochę.
Musimy szybko pozbierać kartki, złożyć w całość magiczną księgę i odwrócić jej czary.
A to jest cybermycha.
Sporo pracy przed nami.
Ja, zobaczymy, kto tu będzie najwięcej robić. Bo to różnie.
Użyj klawiszy strzałek,
Jej.
Okej.
aby sterować postacią.
Dobra. Ech, to idziemy. Tu jest nasza ha- hacienda.
Tak, tu marihuanaen.
Ugh. Dobra, to już wiem, jak iść i jak skakać. A, musimy pewnie zbierać te wszystkie yy, kartki.
Użyj klawisza spacji, aby przeskoczyć.
No, no.
Mamy też różdżkę, możemy walić różdżką albo z akcji.
Naciśnij literkę P, T, B lub F, aby zmienić postać.
Muzyczka z Bakusiów.
Tak?
Trochę zremiksowana chyba.
Aha.
Tylko ja mogę odczarować to drzewo.
A.
Stań przed drzewem i naciśnij klawisz Enter. Czar, który rzucam, musi trafić dokładnie w drzewo.
Enter.
Ugh! Dobra, udało się.
O, tam też coś.
Co tu?
O, zaczarowane zwierzęta! Wskocz do zagrody, podejdź blisko do kury i naciśnij Enter.
A, czyli muszę blisko do kury podejść.
Mhm.
Ej, myśmy chyba tego nie nagrywali, nie?
Nie.
Nie wydaje mi się, bo wiem, że też tam się zmieniało postaci, ale no te gry są do siebie podobne jednak, nie?
No, no.
Yeah. Okej. To w ten sposób działa. No wiesz, w sumie Bakusie też były robione, nie? Przez tę samą firmę.
No tak, tak.
Dobra, i idziemy naszym ćpunem. Moim zdaniem trochę bez sensu zrobili, że trzeba zamieniać ich na literkach. Znaczy ja wiem, bo to wiesz, nauka liter.
A czemu bez sensu?
Bo powinny być dwa klawisze. Znaczy powinny być... Powinno być tak, ale też powinny być na przykład jak w Modi Minanie w ekwipunku zmieniasz nawiasami, nie?
Przód, tył? No tak, ale to tak jak mówisz, chyba chodzi też o litery, tak mi się wydaje przynajmniej.
No. Ugh. Okej. Pamiętajcie dzieci, niebieskie drzewo jest złe. Odmienność jest zła. <laughs>
Tylko ja potrafię tak daleko skakać.
W razie niepowodzenia zaczniesz grę ponownie od tego miejsca.
Eee. A widzisz?
Aha.
On zakłada, że nam się nie uda.
Ale on powiedział w razie niepowodzenia.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Jupi!
Grozisz mi? Lekt...
Ej, tam coś było.
Tak?
Weź cofnij.
To jest kwiatek.
To drzewo.
Kwiatuszek. A, dobra. Okej, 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 okej. Czyli dobra, papacko. I walę z różdżki. Aha, dobra, już uderzyłem.
A co, jakbyś tego nie zrobił, to byśmy nie mogli przejść dalej pewnie? Ej, można iść naokoło?
Nie wiem, ale... No, można.
Aha.
I to jest najlepsze. Gra sprawdza naszą inteligencję. A, ale, ale wiesz co? Bo na tych palach były y, kartki. Ja je po prostu zebrałem wcześniej.
Mhm.
Okej. I teraz y, tak. Mm, papacko.
P.
Ech! Drzewo z marchwiami. Cze, co, co w nim było takiego nie tak?
Ciekawe.
Dobra, wezmę to sisko, bo to nie wiadomo.
A co, rzeczywiście lepiej się nią skacze?
Ech. Tak, on, no ona rzeczywiście skacze wyżej.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Yeah. Będziesz chciała drugi level przejść?
Oj, nie wiem.
To nie jest trudne.
Yy, właśnie, bo yy, nagraliśmy to wcześniej, jak mówiliśmy o naszym stanowisku do gier, że jest takie, no takie, że go nie ma praktycznie i jest nam troszkę niewygodnie.
No to...
Ale, ale może na następny raz trochę bardziej to zaplanujemy.
Mhm. Tak, bo tutaj tak spontanicznie to wyszło, bo już tak żeśmy to odkładali, kurde, dosyć długo, a chcieliśmy jednak, żeby, wiecie, to miało...
No. Żeby jednak się pojawiło w końcu.
Tak, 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 tak. Okej. No jednak staramy się tak na trzydzieści procent, ale staramy się, żeby jednak yy, nagrywać to, co wy tam chcecie, nie? Troszeczkę. Znaczy to, co chcecie i co my jednocześnie chcemy, no bo yy, nie wiem, ktoś będzie chciał World of Warcraft, no to nie nagramy mu. Bo, bo nie, bo nie interesuje nas ta gra. Okej, papacko. Ha! O, trafiłem.
Jej.
Róże. <laughs> Tak, róże.
Róża. Tak.
Czekaj, czy mogę z tak daleka? Nie.
Pocisk nie dotarł.
Ugh!
A teraz?
Ugh!
Jej.
Yeah. Dobra.
No dobra, co, Barnaba?
Tylko ja jestem na tyle silny, żeby rozbić te kamienie.
Tak, bo on głazy.
Stań przed kamieniami i naciśnij klawisz Enter.
Rozbij. Aaaa! Nie no, właśnie pamiętam, że tak... No.
E, może ktoś mniejszy.
Poczekaj, bo jeszcze mogę to chyba rozwalić. Tak mi się wydaje. Ugh. O! A jak się nim strasznie idzie, wiesz?
Aż się zacięło tak przez chwilę.
No.
No bo on bardzo wolno idzie. Jakoś tak dziwnie.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Papycko.
Papycko.
Papycko. Je. Yeah. Dobra.
Tam znowu jakieś drzewo z nie wiem czym.
Z dyniami. To są dynie.
Dyniami.
Widzisz, Gryziwąs jest kreatywny, ta, a tutaj nie, to pokazuje, że nie można być kreatywnym. Trzeba być właśnie... O, możesz mi zmieniać. <laughs> Tak, gramy razem.
Jej. Gramy razem.
A, dobra.
A, w ten sposób.
To mi się kojarzy jak, jak w Modim i Nanie, nie?
Różne umiejętności. Tak, też mi się skojarzyło, no. Wcześniej też zresztą.
Tak, a potem się okazało, że to nie ma sensu, bo można pomiędzy szparami przejść.
No.
No. <laughs> A, y... H. H. Przełącz mi na papacko.
Będziesz moją, ten, koordynatorką.
Świetnie sobie radzisz.
O, dobra, prządź mi na... Właśnie, naci... naciśnij ci, żeby był Filip. <laughs> Dla... Dlaczego ci? Domyślcie się. O Jezu, wkurza mnie, że do każdej kury osobno trzeba podejść, nie?
No.
Tam jeszcze z tyłu była jedna.
Ciekawe, jak bardzo będą różnorodne poziomy.
No, tak średnio. A dobra, teraz zauważyłem, że na dole jest wskaźnik.
No, jest, jest, jest. Ile tam, nie? Zostało poszczególnych rzeczy.
Aha, dobra. Okej. Okay. Dobra, to sisko.
Wow, wow.
O!
Ojejku, nie udało się. Spróbuj jeszcze raz.
No bo kamera jest... W sensie to jest gra dla dzieci, więc nie będę mówić tego, co chciałem powiedzieć.
Z jakiego to jest roku gdzieś tak? dwa tysiące dziewiąty?
Pewnie tak, bo to jednak Unity jest.
Wiesz co, bardziej mi nawet chodzi o to, że, yy, że, że tam
E,
Ojejku, nie udało się.
była reklama jakiejś części z dwa tysiące dziesiątego?
Spróbuj jeszcze raz.
czarno-biała zagadka. Myśmy to nagrywali.
No, i to było, że z dwa tysiące dziesiątego.
Ej, ty widziałaś w ogóle, co się stało przed chwilą?
Co?
Skoczyłem na łódkę i ona spadła z tej łódki. Po prostu się prześliznęła przez te szpary.
<laughs>
I ojej, nie udało się. No nie, bo są bugi. Okej. Okay. Wiedźma!
Wiedźma. Czekaj, tam co? Tam też to sisko?
Czy... W sumie, no, Tosia najlepsza postać.
Nią się chyba najlepiej, no, idzie.
Uważaj, most ma mnóstwo dziur.
Skacze.
Jo, ma dziury, no.
Musisz być ostrożny, żeby nie spaść.
Jupi!
Jo, uważaj, skacze jak...
Doskonale sobie radzisz. Ojejku, nie udało się.
<laughs> Dobra, przepraszam.
Spróbuj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Tam na ostatku już jest najtrudniejsze. Uważaj!
Aaa! Dobra, udało się. Było ciężko.
Teraz co, Barnaba? Nie. Aha, dalej Tosia.
Nie, w sumie Tosią większość...
Chyba nie ominęliśmy nic.
Hmm, chyba nie. Właściwie to tu jest pokazane, że trzydzieści jeden zwojów jeszcze nam zostało do zdobycia. Tak, wiem, tam trzeba jeszcze wejść.
No.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
I jedno drzewo.
Czyli w sumie to, które tam ominęliśmy teraz, takie jakby.
Tak? Ominęliśmy jakieś?
No tam jest, po tamtej stronie.
A, okej, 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 dobra.
No.
No to wiadomo, papacko. Aha, dali dwa checkpointy w jednym miejscu.
<laughs>
Dobra, czyli drze...
No wiesz, jakbyś się wracał tamtędy.
No. No dobra, czyli drzewa mamy już za sobą.
Yy, Tosia. Czekaj, nie tędy. W środek.
Tutaj jeszcze można iść.
A, okej.
Dobra.
To jest ten, to jest koleś z Paradise P D, ten y, czarnoskóry, który gra na Piccolo. I, i, i który jest ten.
Ten... Aha.
No nie mogę zaspoilerować, jakby ktoś oglądał. Ten co...
Czy tam jest jeden czarny policjant?
Tak, no właśnie on.
To on, aha, okej.
I on gra na, na Piccolo właśnie.
Aż tego tak nie pamiętam w sumie.
I, i jego syn to Psodelfin.
A, <laughs> no tak.
Ale jest jego synem nie, nie, niebiologicznym, och dziwo. Okej, dobra, czyli zwierzoki mamy wszystkie tak naprawdę. Już nic więcej tu nie powinno być. Jedyne co nam zostało, to zwoje.
Chcesz zhakować system i tędy wejść, czy chcesz normalnie wejść?
Dobra. Uznam, że po prostu się nie da i trzeba wejść o tak. Ugh! Jest.
Znaczy w sumie to nie było poprawne wejście, wiesz. O, tędy ogólnie, no.
A, tędy można. A nie, bo ja myślałem, że tam są zamknięte drzwi i tylko tak można wejść.
Aha, okej. O, tam masz jeszcze?
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Yy. Wiem. Wie, wiem, Tosiu. Jeszcze trzynaście.
No, no bo tutaj jest pełno tego, dlatego to tak się wydawało.
E, no bo właśnie, tak wiesz, tak przechodzę szmat drogi, nie?
Jedno drzewo, a dwadzieścia tych zostało ponad.
Tak, przechodzę sobie szmat drogi, a tu się okazuje, że jeszcze z trzydzieści parę zwojów mi zostało, nie?
No.
Ale i tak fizyka jest tutaj nieco lepsza niż w Bakusiach, nie?
Doskonale sobie radzisz.
W Bakusiach to ja bym mógł sobie przeskoczyć gdziekolwiek. O! I tam był ostatni zwój chyba. Tu.
Jezu, już myślałam, że się zablokowałeś.
Yeah!
Yeah.
Okej, trzecia runda. Yeah. Okej, mamy czterdzieści siedem zwojów, dwadzieścia dwa zwierzaki i trzynaście drzew.
Jest bardzo podobnie jak było.
Nie no, co innego to jest, nie widzisz? To jest... <laughs> Jezu, ale mogliby na przykład dać jakieś inne... Znaczy wiem, wiem, że są różne drzewa i tak dalej, ale na przykład jakieś utrudnienia, że to nie zawsze są drzewa, są na przykład krzaki, które się przemieszczają. Nie.
No.
Ej, mogłoby tak być.
Mogłoby.
Ale, ale nie jest. Ej, najlepsze jest to, jak na przykład pominiesz coś, to musisz się po to cofnąć.
No. No, to jest właśnie to. Znaczy, no te plansze nie są ogólnie duże, więc tam jeszcze pół biedy, nie?
Tak.
Ale, ale jednak.
Tak, ty, tak, tylko że to już wiesz, tak już yy, yy, wkurzać się można, bo na przykład nie ma żadnych przeciwników, więc po prostu taka nuda przy cofaniu się, nie? Okej, tam wiem, że coś było. Tam to zaraz to odczarujemy.
To nawet nie zauważyłam.
O, króliki, które...
O, no to teraz już trochę inaczej, widzisz. Ej, jakie dziwne.
No.
Wyglądają jak ludzie przebrani za królicy.
Ej, a... Bo tamte, y, tamte kury miały królicze uszy, a te czym one są?
Nie wiem, no... Co, że świnie?
A, on, świnie.
A, no dobra, rzeczywiście.
Dobra. To normalne. Magiczna flet. Ugh.
Co tym królikom się stało teraz?
One teraz są sobą, ogółem. Czekaj, to wszystko? Wszystko. Znowu będzie takie miejsce, gdzie nagromadzą się pewnie te zwoje. Ugh. Yeah.
Tutaj takie magiczne sztuczki, bo jeszcze się jedna transformacja nie dokonała, a ja już ci zmieniam postać.
No, widzisz, jak magik zamieszałaś.
No.
Ale ten taki magik z cyrku, nie? Ech.
To jakieś pogańskie pieczęci to wskazują.
Tak, to jest ku-, to jest y, kurhan starej wiedźmy komunistycznej.
Dobra. Czy się nie przyciśnie grubas?
Dobra, czekaj. Jej, jeszcze się nie przyciśnie.
<laughs>
Dobra, teraz już można zmienić. Na przykład, a dobra, zmienię sobie na Tosie.
Okej. No.
Aha. To miał być chyba checkpoint. A może już był?
A co, a nie masz? A dlaczego w sumie nie?
A, a może po prostu nie zauważyłem.
A to się coś pojawia?
Przy checkpoincie, przy checkpoincie jest yy, dzwonek i ty go po prostu w, y, zbierasz.
Bo ja nie zauważyłam, że... No. Mhm.
Zabierasz ten dzwonek, nie?
Aha. O.
Yeah.
Takie czasem y, trudno stwierdzić, czy coś się do ciebie przybliża, czy to opada tutaj, nie?
No troszeczkę.
Jakoś tak śmiesznie w przestrzeni to wygląda.
I to jeszcze jest takie strasznie powolne.
No.
Ech. Yeah.
Nie wiem, kto tam w sumie Filip będzie niedługo.
Czekaj, muszę tutaj się... Muszę tutaj popatrzeć coś z ten...
Rozbudowane.
Wspaniale!
Tak, to jest jak z R P G, nie?
Świetnie sobie radzisz.
No. Jezu! Jezu, szesnaście zwierząt tych jeszcze zostało.
Knurzyska.
Knurzyska. No póki co drugi poziom nie różni się jakoś szczególnie od tego pierwszego, nie?
No właśnie, jak... To jest to samo praktycznie. Nie wiem, czy się nawet ta zieleń jakoś zmieniła, czy cokolwiek.
Nie, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie.
No.
Yeah.
A dobra, tam znowu będzie papatka.
No.
O drzewo.
A teraz szybko to sisko, bo lepiej się nią chodzi.
Jo, bo tu, bo, bo, bo tu nie ma czasu na dyrdymały. Tu jeszcze trzeba papacko.
A, dobra.
Ale, ale, ale wtedy to sisko już jak najbardziej, nie? Cały czas tłukło. Ech! Ech. Ech.
U. A.
Czyli najgorszą postacią w sumie jest tutaj Barnaba.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
Najrzadziej z niego korzystasz i jest najwolniejszy. Nie jest to postać, którą byś chciała od tak po prostu się poruszać.
No, no.
Yeah. Tu, tu, tu.
O. Zróbmy z tego speedrun.
Aaaa! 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 Dobra. Dobra.
Kury byli.
Kury byli. Ej, i nie wiem, czy te kury są normalne.
Ej, one... No właśnie...
Grafika się psuje. Do...
Jest dobrze.
A te kury, dziękuję, że mnie odmieniłeś.
No właśnie.
Dobra, trzeba szybko tę grę ukończyć, zanim się rozwali całkowicie, nie? I myk. Okej. Idziemy sobie dalej.
Jakie bębny. Tam widzę papatkę.
Eee, ano. Dobra, cztery drzewa, pięć zwierzaków i kartki.
Skocz.
Czekaj, bo mi tu przez chwilę chyba nie chciało skakać.
To sisko, wąsisko.
Jupi! Doskonale sobie radzisz!
O, widzisz, ta przynajmniej potrafi docenić.
<laughs>
A tamci co?
O,
Yeah.
o, teraz w grubasa ci przemienię.
Ach.
O, jak on chodzi!
Ej, bo to w sumie był błąd, nie? Ale
O kurde.
widzisz, jakie to jest, kurde, słabe?
No. To już chociaż no, normalnie mógł jakoś tak w miarę.
Ja rozumiem... Z... No. Ja rozumiem, że oni chcieli zrobić, żeby był naj ten, najwolniejszy, yy, ale to jest przesada.
Świetnie sobie radzisz.
O, o.
O, o, o. Okej, jedno drzewo zostało.
Jej.
To sisko w sumie.
Tutaj już niedługo ten poziom się kończy, na szczęście.
No.
Co? Co?
Co?
Co? Czemu?
Znaczy ogólnie do wody wpadłeś.
No wiem, tak, ale dlaczego aż tutaj?
Nie wiem, nie pamiętam, kiedy ostatnio był checkpoint.
No dobra, jak, jak trzeba, to trzeba, nie?
Weź Barnabą to zrób.
Jezu! Ej, i by mnie przeteleportowało jeszcze dalej.
Wow.
A tutaj.
Nie robi... Nie, to było.
Nie, tu byłem. Okej.
No, trochę rzeczywiście przeteleportowało.
Przecież tu jest.
O.
A jest, dobra.
Hmm.
Dziwne.
No. A.
Przepraszam, chciałem zobaczyć.
Może to jakieś bugi.
Nie, w tej grze bugi?
No chyba, że naprawdę przez przypadek tego nie wziąłeś.
W tej grze bugi?
Nie wiem.
Nie. Nie. Niemożliwe. Dobra. Okej.
Jej.
No i teraz to nie ma bata, musimy tam zapisać. Okej. Yeah. Ostatnie drzewo. I to pewnie będzie pięć zwierzoków, żeby już zakończyć ten temat.
Mhm. Ej, dwa naraz.
O, ciekawe. Rozumiem, że żadnych innych zwierząt oprócz kury i królika nie będzie. Dobra, idziemy.
Jakby je spróbować tak wywalić właśnie stamtąd, pewnie by się jakoś dało, nie?
Ja myślę, żeby się dało.
Nie ta strona. O.
O, i, i znowu się kończy labiryntem.
No. Aha, fajny ten labirynt, taki, że idziesz prosto.
Aha. Ale to po taniości zrobili.
Jupi!
No.
Doskonale sobie radzisz.
Ej, a mnie zastanawia jedna rzecz. Załóżmy, żebym ominął jedną kartkę i poszedłbym dalej.
Ha. Może by ci się nie dało. By się nie dało po prostu.
Może. Dobra, na to sisko.
Byłoby coś, że coś musisz się cofnąć. Papacka by ci powiedziała.
O Jezu, siedemdziesiąt osiem stron. Ale drzew i zwierzaków mało.
To jest ostatnie.
Tak.
A.
Tu już im się nie chciało dużo dawać y, tych zwierzaków, nie? Więc wiesz.
Okej. No ale widzisz, one są co chwilę tutaj do zbierania.
No.
Więc no.
O, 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 panie! Ty to widzisz?
No.
Jezus Maria, naprawdę.
Co to za labirynt jest w ogóle?
Znaczy ja nie wiem, czy nazywanie tego labiryntem jest takie...
Znaczy taki, że wiesz, co mi chodzi.
No wiem, droczę się.
Ej, to czekaj, najpierw to z zewnątrz weź wszystko. Aha.
A, prze... Dobra, wezmę.
Jupi!
Yy, bu, nie słuchasz moich rad.
Doskonale sobie radzisz.
Przepraszam.
O, właśnie, najpierw tak z zewnątrz.
Już słucham. Tak palcem.
O, i nawet masz... Yy...
Czekaj, tu jeszcze wezmę z zewnątrz, nie?
No. O.
Czekaj, czy ja tam zostawiłem?
Chyba coś ominąłeś, czy nie? Tu nie.
Tam jeden zwój po prostu został i tyle.
No.
Aha. Dobra. Wszystko byle przedłużyć grę, nie?
No naprawdę.
Ojej, nie udało się.
To nic, Tosia jest nieśmiertelna.
Spróbuj jeszcze raz.
Okej, dobrze, że się zapisało, ile wziąłeś ich. Weź Barnabą, to mogłeś zrobić.
Jezu. Znaczy przez to, że jest wolny, może nie byłoby to wcale takie głupie.
Ej, byłoby.
Ale byłoby też zabawne.
Bardzo.
Okej.
Nie, chyba nie tędy.
Zajrzyjmy się.
Tędy, no.
Jest drzewo jedno, wiesz? I, i...
No to nie. Aha, no dobra, chociaż, no dobra, okej.
A co, źle?
Okej. Nie, bo tamtędy też można było, po prostu myślałam, że tędy się nie da.
Papacko, nie?
No.
Hy! I to sisko.
No dobra.
Ja wiem, że tam są jakieś rzeczy i zaraz się po nie cofnę. A właśnie.
Gdzie się chcesz cofnąć?
Yy, tutaj. Tu.
Aha.
Kurde.
Sorki, kot mnie tutaj rozprasza trochę, bo już mnie chciał podrapać.
Bo on, bo on też chce być użyteczny.
No dobra, ale to tyle, okej.
Tak, ra- raczej tak. Tu będzie ostatnie drzewo. A, okej. Nie, dobra.
Aha, dobra, okej.
Dobra. I jak rozumiem, wszystkie są w tym samym miejscu. No tak, oczywiście.
Te kury przynajmniej się nie popsuły.
No. Je- jeszcze nie. Okej, jak rozumiem, to jest jedyna zagroda tutaj.
Mhm.
Je- jeszcze tu. Eee, egzorcyzmy.
Aha, to...
Coś jeszcze z tych drzew? Nie.
Nie, wszystko już mamy z drzew, tylko właśnie teraz y, muszą być...
Okej. Czekaj, jakiś checkpoint, checkpoint jest? Czy już był?
Hmm. Tam jest dzwoneczek.
O, tam zostawiłeś karteczkę.
O! Tu jest checkpoint, wiesz?
Okej.
No dobra, dwadzieścia siedem zwojów. Jezu. Za, z, zawsze to jest dla mnie creepy, jak to się zatapia.
<laughs>
He.
Okay.
He.
Jupi!
U P.
Doskonale sobie radzisz.
A, i tu są schodeczki. dwadzieścia jeden. Ej, dwadzieścia jeden schodów by się okazało, że jest.
No.
Śmiesznie, nie?
Tak już nie wiedzieli, co dodać. Ale nie, dobra, jednak nie. Co to za mszalny.
To jest <laughs> myszalne. To jest... Ty...
Tu olimpiada jakaś.
Ej, dasz... Ej, mogę tu wejść nawet. Jezu, dobra, nie, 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 nie będę, bo trzeba będzie powtarzać ten poziom, a mi się nie chce. Okej.
A ja bym tak chciała sobie jeszcze całą grę raz przejść.
Tak? Ja myślę, że tak, że to jest właśnie fajne. Jeszcze trzy zwoje.
Jupi! Doskonale sobie radzisz.
Jej.
Nareszcie księga jest zamknięta. Teraz powinna stać się
O nie.
Teraz?
niewidzialna.
Papatko, nie rób tego! Ja nie znam tych czarów i już nigdy nie odnajdę księgi!
Koniec kłopotów! Tęczowa Dolina uratowana! Gryziwąs już nigdy nie odnajdzie księgi.
Znowu przegrałem! Moja księga, księgunia, księgusia, księguniunia zniknęła!
Ej, dobra, teraz... Z...
<laughs> Papatko!
Zaraz się podzielę przemyśleniami swoimi.
Zemszczę się!
O.
Ej, bo ona powiedziała... Czekaj. A, to koniec.
Papatka i zaczarowana księga.
Myślałem, że jakaś epicka walka z bossem będzie.
Tak.
Ej, nie, bo ona powiedziała tęczowa dolina, a to nie jest tak, że to jest tęczowa polanka? Zawsze...
Ró- e, róż, różnie.
Różnie, bo to jest polanka, ale w dolinie.
Polanka należy do doliny, a dolina należy do...
No, więc... Więc to była zaczarowana księga.
Nie wiem.
E, następna papatka, postaramy się, aby była szybko. Teraz będziesz miała parę dni wolnego, to może coś nagramy jeszcze.
No, zobaczymy.
Czemu by nie? Zobaczymy, czy dwa D, czy trzy D. A, i co? Może się postaramy, żeby to było bardziej zimowe, o ile da się jeszcze coś znaleźć takiego, bo w sumie to du- trochę zimowych rzeczy nagrywaliśmy.
Bo już trochę tego nagrywaliśmy.
Ale mam nadzieję, że wam się podobało.
I do następnego!
Następnego!